Punkt dziesiąty. Przywróćmy Szczecinowi morze. Nie wszyscy wiedzą, ale Szczecin tak naprawdę leży nad morzem. Administracja Urzędu Morskiego sięga aż po Mozy Długi. Choć do plaży mamy sześćdziesiąt pięć kilometrów. Wykorzystajmy tą szansę. Dziś nad morze trzeba jechać wiele godzin. Obiecuję, że przywrócimy do Szczecina wodolot. Dzięki niemu droga nad morze skróci się do godziny i zacieśni się współpraca ze Świnoujściem, naszym miastem partnerskim. Kto dziś jeździ na plażę do Świnoujścia? Mało kto, bo musi wiele godzin spędzić w samochodzie, a potem jeszcze przeprawiać się promem. My to zmienimy. Pozwolimy, aby turyści, którzy wypoczywają w Świnoujściu, przyjeżdżali do Szczecina, a nasi mieszkańcy mogli łatwo i szybko dostać się do naszego bratniego miasta. Będziemy też stawiać na rozwój naszych marin. Chcemy, aby Szczecin miał przywrócony morski charakter. Charakter, który tak naprawdę od lat się nam przynależy i który musimy w pełni wykorzystywać.